Dzień dobry, witam w podcaście Sonar. Dzisiaj krótki komentarz na temat pogłębiających się podziałów w Zjednoczonej Prawicy. Od wielu miesięcy, a właściwie to od lat, widać narastające spory w łonie Zjednoczonej Prawicy. Tutaj w ramach tego obozu politycznego możemy wyróżnić kilka głównych stronnictw. Oczywiście rdzeń stanowi Prawo i Sprawiedliwość z tymi najbardziej doświadczonymi politykami z Jarosławem Kaczyńskim na czele. Mamy też frakcję skupioną wokół byłego premiera Mateusza Morawieckiego, do której należą też bliscy współpracownicy, m.in. Michał Dworczyk, Piotr Miller, Waldemar Buda czy Paweł Jabłoński. Jest grupa Suwerennej Polski, reprezentowana obecnie z racji niedyspozycji Zbigniewa Ziobry przez Patryka Jakiego. No i jest obóz prezydencki, reprezentowany ostatnimi czasy w dużej mierze przez Marcina Mastalerka, szefa gabinetu politycznego Andrzeja Dudy, chociaż aktywny jest od czasu do czasu też Jacek Siewiera, szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego. I te antagonizmy między frakcją Morawieckiego a Suwerenną Polską narastają właśnie od lat, a te wygrane, przegrane wybory w październiku tylko zaogniły sytuację, a ostatnio jeszcze zostały dodatkowo podsycone plotkami o nowej partii politycznej, która po wyborach europejskich miałaby zostać utworzona przez ludzi Morawieckiego i Dudy. I chociaż nie za bardzo wierzę w powstanie takiej partii, to taka myśl na pewno kiełkowała w głowach wielu polityków, tym bardziej, że prezydent Duda swego czasu mówił o koalicji polskich spraw, w czym ja widzę taką zawoalowaną próbę utworzenia jakiegoś zaplecza politycznego. Teraz może jeszcze nie, ale za jakiś czas, kto wie. Te tarcze występują też między tym rdzeniem PiS a obozem prezydenckim. Ostatnie kpiny i złośliwości na linii Mariusz Błaszczak, Marcin Mastalerek tylko to pokazują. Co do samego Mastalerka, no to jest człowiek o dość rozbudowanym ego, którym targają pewne emocje, może trochę żal za pewne sprawy z przeszłości. No i on jest też wyrazicielem tego, czego prezydent Andrzej Duda publicznie sam powiedzieć nie może. No i z tego powodu też w pewnych kręgach jest prześmiewczo nazywany wiceprezydentem. Ale najostrzej jest na linii Suwerenna Polska frakcja Morawieckiego. Patryk Jaki i jego koledzy zarzucają właściwie od lat Morawieckiemu i też Andrzejowi Dudzie, że okazali się zbyt pobłażliwi chociażby w relacjach z Unią Europejską i też wobec przeprowadzanych wewnątrz kraju reform, zwłaszcza tych dotyczących sądownictwa.
Tylko że problem, jaki tutaj mamy, jest taki, że to i bez Patryka Jakiego i Suwerennej Polski wiadomo, widać było, że ta polityka rządu Mateusza Morawieckiego była w wielu aspektach nie do zaakceptowania nie tylko przez wyborców, ale też przez działaczy. No i niestety było też tak, że Jarosław Kaczyński jako lider tego obozu Zjednoczonej Prawicy nie był dostatecznie informowany o tym, jakie zapadają decyzje i jakie będą ich skutki. Ja nie mówię, że Mateusz Morawiecki robił to cynicznie, no ale polityka jest brutalna i dla zachowania pozycji czy dla jej wzmocnienia można zrobić naprawdę wiele. Także zarzucanie jak akurat Jakiemu, że pierze publicznie brudy, jest dość słabym argumentem, bo zresztą bardzo podobnie mówi członek Prawa i Sprawiedliwości, wieloletni, niegdyś minister rolnictwa Jan Ardanowski. No, obaj panowie są tylko wyrazicielami opinii mimo wszystko sporej części elektoratu i polityków PiS, którzy nie mają tyle odwagi, żeby publicznie krytykować kierownictwo partii. No chociażby do dziś dla wielu jest niezrozumiała, a po latach, jak się okazuje, też groźna w skutkach decyzja Jarosława Kaczyńskiego o zastąpieniu pod koniec 2017 roku Beaty Szydło Mateuszem Morawieckim. No i kto się polskiej polityce przyglądał w ostatnich latach dość dokładnie, to widział te błędy, które zostały popełnione w stosunku do Unii, w polityce covidowej, na przykład w polityce rolnej, czy właśnie w relacjach z Ukrainą. I teraz jak słyszę z ust polityków skupionych wokół Mateusza Morawieckiego, że tematy rozliczeń i wątpliwości powinny być załatwiane wewnątrz obozu i nie powinny toczyć się w mediach, to ja to odczytuję jako pewien żart, no bo jeżeli nie będzie pewnego wstrząsu, to tak naprawdę nic nie ma szansy, żeby tutaj się zmieniło. Te wewnętrzne rozmowy, o których właśnie ta frakcja mówi, to bardziej pogaduszki przy herbacie niż realne działania. Wszystko po to, żeby winni nie ponieśli odpowiedzialności, a całą sprawę zamieść pod dywan, tak jakby nigdy nic się nie wydarzyło. No, mamy prawie pół roku po wyborach, a nie widać, żeby nastąpiła w obozie Zjednoczonej Prawicy jakaś refleksja i konsolidacja. Niektórym na tym bardzo, bardzo zależy. Jest taka wielka smuta w Prawie i Sprawiedliwości, a ci, którzy wzięli na siebie ciężar kampanii i odpowiedzialność za politykę prowadzoną w ostatnich latach, powinni jakieś konsekwencje ponieść, no bo to, co robili, przecież miało niebagatelny wpływ na wynik. A dzisiaj te osoby nie tylko odsuwają od siebie oskarżenia, ale też kontratakują, walczą o to, żeby ta sprawa przycichła i żeby nie szukać winnych. No, w tym temacie jest naprawdę sporo wątków, jest wiele frakcji, interesów. Jedno jest pewne, te spory nie wygasną, przynajmniej w najbliższych miesiącach, i będą się raczej nasilać. Na dzisiaj to wszystko. Dziękujemy za oglądanie naszego podcastu. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału na YouTubie i do zobaczenia.